Są, jest kilka takich, takich regionów, które ja jako inwestor rozważałabym, żeby tam zainwestować, ale nie wszystkie inwestycje w danym regionie mają to samo znaczenie. Mam tutaj na myśli chociażby Punta Cana, która jest już dosyć takim wysyconym rynkiem i mało atrakcyjnym pod względem inwestorskim, ponieważ jest bardzo duża konkurencja. Na północy mamy Puerto Platę i Samanę. Samana jest taką najnowszą, najnowszym odkryciem branży turystycznej. Rozwija się ona dosyć stabilnie, nie za szybko, po to, żeby w tamtym rejonie bardzo dużo mówi się o, o zachowaniu środowiska naturalnego. Natomiast na przykład są takie rejony na samym południu, prawie że przy granicy z Haiti, gdzie są przepiękne plaże, lazurowa woda, ale na przykład nie ma tak pięknych lasów tropikalnych, jakie są na półno- w północnej części Dominikany. Tam również ten rejon w okolicy Barahona bardzo jest dofinansowany teraz przez, przez władze Dominikanę, tak samo jak właśnie Samana.